Le boule. Gong.
Spicy meat. <laughs> Yeah, boy.
Nie pamiętam, na czym ja skończyłem. Dobra, mam kasy, mam życie, mam zadowolenie do zapisów trzy godziny do walki. osiem godzin do treningu. Ja mogę iść przez ten czas. Chcę zadowolenie podbij na maszynce. Już dostępne. Ja go mogę wyzwać? dwadzieścia dwa, dwanaście, dwanaście. Jakie mam staty? Na pewno gorsze. Ja mam lepsze. Ej, to kurde, na siłę mam więcej siły od niego. Możemy, myślę, powalczyć. Dobra. siedemset siedemnaście, kurde. E, to po treningu będzie mnie chyba stać. No, dobra. Ponawalaj sobie. Dawaj na trening. Dobrze. O, chodźcie podopieczni tu tego. Dobra. Dobra. Nawalać, nawalać. Pompa. Panowie, pompa. Dobra, w kimona się u- ubierać i ogień. Cios brzuch. A żarełka brakuje. Idziemy coś opędzolić. piętnaście minutek to można poświęcić. Bardzo dobrze. Trenować. Dobra, idź pogadaj z nimi. trzysta trzy. Czyli stać mnie na walkę z tamtym ziomkiem już. Tą karmą. Papi. Dobra. Kto nie ryzykuje, ten nie pije szampana. sto dwadzieścia dolków mi zostało. Miliony to to nie są, ale... Za dwanaście godzin do roboty, dobra.
Hej, o Natalia, co tam? Jak tam nastrój po... <clears throat> Bo jak to się nazywa? Po obronieniu, tak? Jak na w ogóle graty. Komentarze nie pisałem, ale serduszko dałem, widziałem. Gratulacje. E, dobra, to przekimaj się jeszcze. A opędzluj tu sobie am, am, am. Elegancko. siedem godzin do patrolu mamy, do zmiany. Zadowolenie jest niezbyt. To co tam, co dalej planowane jest? Jakiś wyższy ten? Ja nie wiem, nie ogarniam jakie to jest. Czy ty teraz jak na jakiegoś tam do, doktora możesz się szkolić, czy jak to wygląda? Bo teraz kim jesteś? Jesteś magistrem? A, dwa lata magistra. Aha. A, to kurde. Ty coś glancuś. A, licencjat. To ja nie ogarniam, kurde. Ja na studia miałem iść, ale jak zadzwonili do mnie, czy jednak idę, to powiedziałem, że jednak nie. I że zostałem kierowcą. <laughs> No także tego. <clears throat> Dobra, może popompuj. Godzina trzydzieści to mi zostanie. O nie, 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 to tak to nie. To idziemy do apu, do sklepiku. Znaczy, tak jak ja to tak, ale taki normalny to niewdzięczny strasznie zawód. Nie warty tych pieniędzy, moim osobistym zdaniem. Bo pieniądze w przeliczeniu na godziny spędzone w ciężarówce nie są jakieś wybitne. E, maziowy lunch chciałem. Tak, bo to się piętnaście minut robi. Dobra, podniebny apartament. Idziemy do domciu. Wiem, ja ani razu nie żałowałem tego, że ja na te studia nie poszedłem. Ja nawet to skomentuję tak, że to jest jedna z lepszych decyzji w moim życiu. <laughs> Że jednak na studia nie poszedłem. <clears throat> Teraz bym dopiero kończył studia. No i co, a tak to to już kurde coś tam się dorobiłem, powiedzmy, nie? <clears throat> Komisariat policji. Dobra, to idziemy na zmianę już. No dobrze, no ja też tam nie narzekam. Tak to się mówi. Inni mają gorzej i se chwalą.
Eee, p, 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 p. Dobra, idziemy na górę. No, schodź stąd, kurwa. Czasu tracisz. Chamie. Dobra, yy, weź tu pod nimi tam po papierki poprzeglądaj. Kuba Buba, dobry, dobry, dzień dobry. Dobry wieczór, jak zwał, tak zwał. Jak tam, co tam? Jak tam wieczorek mija w ogóle wam? Ten niedzielny wieczór. Spoilery. Siemano, Shadow. E, to jest gra, która polega na tym, że jesteś tam jakimś amatorem. Za dwa tygodnie żniwa? Możliwe, zależy od deszczów. E, zaczynasz jako taki no-name, nic nie znaczysz. Znaczy, powiem tak, pod względem fabuły pierwsza część była bardziej sensowna, chociaż też końcówka była niezbyt, ale dwójeczka polega na tym, że, że twój staruszek był bohaterem tego miasta. Nawiązanie do jedynki, bo w jedynce się grało jego staruszkiem. I ten, no i ty potem się, się budzisz w jakimś cyberpunku, że to jest wszystko w przyszłości, jakieś życie polega na jakichś chipach, na innych duperelach. No i musisz się bić, żeby się wspinać po szczeblach kariery, żeby się dostać do tak zwanego górnego miasta, gdzie prawdopodobnie twój staruszek przebywa. No i chcesz go odnaleźć. Zachęcam Natalia do obejrzenia serii na kanale, to jest archiwum z live'ów podzielone na odcinki. Um. Mm, mm, mm. Teraz wyjść nie mogę, co? Codziennie o szesnastej nowy odcinek, dokładnie. Kurde, niby to piję tą kawę, ale to nic mi nie daje. <laughs> Tutaj nic sobie nie kupię, bo, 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 bo nie mam kasy. Tak, Shadow to jest moderatorem odcinków. I on tam robi miniatury i wszystko. Ustawia na kanale, co i jak. No i no bez kitu, co ja mam teraz zrobić? Ja wyjść nie mogę. Papier pracować nie mogę, bo on nie jest najedzony. Kasy nie mam, żeby sobie kupić. Nie przewidzieli takiej opcji. Chyba. To ja serio nie mogę wyjść? Nie mogę. Jak przejdę tak do... O, dobra, do miasta mogę przejść, tak. Jeszcze chociaż tyle. Idziemy do domciu, na szybko, ze służby się urwiemy.
Albo, o, lepszy mam pomysł. Idziemy do sklepu. Bez stracenia czasu żadnego się obędzie. A nie, nie kup... No tak, nie mam kasy, dobra, głupi jestem. Wracam do domu w takim razie. Po prostu się opędzluję to, co jest w lodówce. Godzinka. A może mu starczy? Może. Dobra, w każdym bądź razie i tak już tak jakby służbę mam yy, pozytywną, ale fajnie było jeszcze ten drugi wariant z tą kasą ogarnąć, nie? Bo tu jeszcze brakuje o tyle, żeby jeszcze bonus pieniężny dostać. Weź tą robotę papierkową jeszcze odpędzluję raz. O! Sterydy ze mnie zeszły. Niedobrze. Niedługo walka. Trzeba będzie znowu na bombę wejść. Dobra, czterysta dolków, bardzo ładnie. Teraz można iść do domciu. Walnąć sobie jakiegoś stejka. Niedługo walka, a ja taki mam stan, kurde, przedzawałowy nawet bym powiedział. Za trzy dni służba, dwa dni trening, git. piętnaście godzin waleczka. Dobra. Dawaj już się. O. O kurwa. Co? Kurwa. Pojebane, dobra. Nie funkcjonariuszu, no siema byku. Dobra, no ale zaraz. Mamuśka poczeka chwilę. Jedziemy pod most, ku-, na, walnąć steryda. <laughs> Ach, kochany syn. Dobra, ulecz mnie, dziadu. Daj mi tej leczniczej herbatki. Mógłbym zejść z tej sterydów, ale mam teraz walkę ważną. I w sumie... W sumie tylko z tą, że tak powiem, miksturką mogę mu dać radę, bo on ma więcej siły ode mnie, jak ja nie walnę steryda. Tak gościu się prezentuje. Z nim walczę, on jest naj-, najwyższy w tabeli i ma tak, dwadzieścia dwa, dwanaście, dwanaście. Ja bez sterydów mam To nie spadła mi siła? Steryd zszedł? Ej, naprawdę? A, szpital, dobra, do szpitala zaraz. Bo, bo teraz steryda nie mogę walnąć, bo jeszcze mnie... A jeszcze... Odurzenie. Dopalać siły ile działa jeszcze? dziewiętnaście. No dobra, to lecimy do tego szpitala. <laughs> Co? Ile kurwa? Ale, ale chuj. No normalnie polska służba zdrowia w pigułce, nie? Dobra, yy, to tak, do Majka. Jego mamy się o pomoc zapytać. O kurde. Czyli teraz mamy do wyboru albo pomoc policji, albo jego. Nie no. Już jest nadzieja. Kurde, to teraz czas wyborów. Dobra, idziemy do komisariatu policji jeszcze. Pogadamy z nim, co on nam powie ciekawego.
Nie no, musimy zostać sensejem. To by gra nie miała sensu, jakbyśmy tak na prościznę poszli, jakieś ubezpieczenie w policji. Dobra, zostań sensejem. Długo waleczka, dopompuj trochę bucików. Głodny jest. Okej, do walki pięć godzinek. No mogłem nie iść, to prawda. Było, ale to by było zbyt O P. Dobra, tu się naje z tego. Idź jeszcze podpompuj te punkciki, bo to się na walkę przyda z tym gościem, bo on jest kurde mocny, no. Może pójść w dwie strony, albo dostaje ostro w pierdziel, albo on dostaje ostro w pierdziel, bo tu obaj gramy pod siłę, więc to jest takie kurde. Walka dostępna. Nie mogę jeszcze... A jeszcze mam siłę dodaną, okej. Okej. Dobra, jak to tu wygląda? Brakuje mi spania. Jedzonka. Jedzonka w lodówce już nie mam, to idę sobie opierdzielę. Mazidło kupię, bo to się szybciej robi. Ja nie wiem, do apartamentu niech będzie.
Cztery godzinki jeszcze do walki. Zdąży się wyspany. Jest jeszcze jedna maść, to zjem. O kur... Ale... <laughs> Ale to było close. Dobra. No co? Idziemy na niego. Let's go. Dobra, tutaj to już wszystkie najmocniejsze ataki idą. Nie ma. To z brzuch mam, dobra. Sierpowy. Turchnięcie. Dobra, same najmocniejsze. Przełom. On ma co? Yy, do obrony ma... Uda się unik. Na szczęście nie mam. Część bloku przeciwnika, dobra. Ma uczciwą wymianę. Dobra. Jolo, to będzie taka ostry... Obaj berserkerzy, ja pierdzielę. Normalnie legendarna walka chyba. Let's go. Jo! Jaki wpierdziel! Ale dostał, kurwa! Zajebiście. I mamy to. Nara.
Side, finally alive. We would just drive, never arrive. Our journey was life, staying out late, testing our fate, running away. We live for today, young and so bold, never get old. Screw.